Dzień dobry, witam serdecznie, witam w kolejnym programie. Witamy, bo dzisiaj jest ważny dzień. Dlaczego? Bo mam nadzieję, że na tym przykładzie, który dzisiaj pokazali nam kierowcy, nauczymy się, że trzeba po prostu z tą władzą właśnie w taki sposób postępować, ani kroku wstecz, mówić co chcemy, co jest złe, bo Tusku i jego brygada zamknęła granicę z Białorusią, bo przecież atak ros- rosyjski. Nie będę dzisiaj zgłębiał, czy to rosyjski, czy nie, czy to było coś innego, zostawmy to. Fakt jest faktem, że zamknięto na długo granicę, a to uderzyło oczywiście w polskich przewoźników i nikt z tym nie chciał nic zrobić. Nie obchodziło ich to, że stali po stronie białoruskiej, nie obchodziło ich nic. No ale na szczęście mm, niektórzy nie zgodzili się z tą decyzją pana naszego wszechmogącego premiera Tuska, no i postanowili, że, że coś z tym zrobią. Rafał Mekler, Konfederacja Ruch Narodowy, ze mną w połączeniu internetowym. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Zanim przejdziemy do konkretów, zanim oddam dla pana Rafała głos, to chciałbym tylko poprosić was o subskrypcję, lajkowanie, udostępnianie, komentowanie, podawanie dalej tego materiału. Zachęcam również do wsparcia. Można postawić tam kawę właśnie pod tym adresem i zachęcam was, byście odwiedzili Białystok, jeśli mieszkacie w Białymstoku, w najbliższą sobotę salę, salę N O T przy ulicy Marii Skłodowskiej-Curie dwa w Białymstoku, w samym centrum. Spotkanie z książką Paweł Lisicki, Stanisław Michalkiewicz, Tomasz Sommer, Agnieszka Piwar, Tadeusz Płużański, moja skromna osoba, jeszcze będzie Jerzy Karwelis, więc zachęcamy bardzo gorąco od dwunastej do dziewiętnastej, wstęp wolny, wolne datki tak zwane, więc zapraszam serdecznie. Dobrze, panie Rafale, zacznijmy od początku, żeby szybko tak naświecić, o co chodziło, bo po stronie białoruskiej nasi kierowcy zostali z niczym. Oczywiście Tusku, jak to Tusku, rozłożył ręce i mówi, no co ja mogę zrobić? Zamknęliśmy granicę, nikogo nie obchodzimy. No, czy ja nie przesadzam w tym, co teraz mówię?
Znaczy, sytuacja miała podłoże w mojej opinii bardziej w próbie stworzenia swego rodzaju lewara na Łukaszenkę poprzez Chińczyków, bo ta blokada ciężarówek to była trochę taka odprysk trochę tego zamknięcia granicy. W mojej opinii celowane to było w, w Chińczyków, żeby, żeby zablokować im pociągi, żeby zablokować przepływ towaru z Azji, żeby władze Chin w jakiś sposób oddziały, oddziaływały na, na Łukaszenkę, żeby, żeby Łukaszenka zdjął presję tą imigracyjną z granicy, żeby uwolnił być może jakichś więźniów politycznych i to było w to celowane. I sam lewar w koncepcji teoretycznie miał zadziałać, no niestety w Ministerstwie M S W I A i M S Z, jak widać na tym przykładzie, brak jest absolutnie jakiejś kooperacji, komunikacji, bowiem nie policzono tego, że ciężarówki, które zostaną po tym zamknięciu po, po stronie białoruskiej, nie będą mogły w żaden sposób się z tej Białorusi wydostać. Na stronie ministerstwa M S W I A do tej pory wisi komunikat, który zaleca przewoźnikom, żeby korzystali z przejść litewskich. No problem jest taki, że z przejść litewskich od dwóch lat korzystać nie mogą. Więc no chcąc nie chcąc, próbując stworzyć ten lewar, no Tusko, Tus, Tuskowcy po prostu wywrócili się o własne nogi i zablokowali, zablokowali te polskie ciężarówki, czym zamiast mieć samemu lewar na Łukaszenkę, zrobili, dali Łukaszence lewar, a myśmy się no nie mieli, nie, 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 no, nie mieliśmy wyjścia, musieliśmy się za polskimi ciężarówkami ująć, bowiem mówimy o szacunkowo około dwustu milionach złotych w majątku ruchomym i towarze, więc nie jest to naprawdę mała suma. Ja już nie liczę nawet tego wielodniowego przestoju, nie liczę tych strat, które te ciężarówki poniosły. Ja już nawet nie wchodzę w to. Samo to, że te ciężarówki wrócą, to już jest bardzo dobra wiadomość, ale tak jak mówię, tutaj koncept był taki, żeby wywrzeć poprzez Chiny presję na Łukaszenkę. No tak jak mówię, no ten rząd nie, nie radzi sobie z rzeczami prostymi, być może nie ma szczęścia, być może nie ma rozeznania, może wszystko razem i no sytuacja by zrobiła się taka, jaka się zrobiła. No myśmy musieli, musieli zadziałać, myśmy zagrozili tutaj protestem w Warszawie, myśmy starali się na wielu odcinkach medialnym, medialnych, między innymi dzięki panu redaktorowi też, oddziaływać na opinię publiczną, tłumaczyć opinii publicznej, nie dać, nie pozwolić też opinii publicznej ustawić nas przez stronę rządową, ustawić opinii publicznej jako oponenta, bo nie wiem, czy państwo zwróciliście uwagę, takie zawsze strona rządowa próbuje w takich, gdy jest konflikt, jakaś grupa społeczna i rząd, zawsze strona rządowa próbuje stronę społeczną zdyskredytować, tak żeby w opinii społeczeństwa, a to społeczeństwo jest tak naprawdę lewarem, bo to my głosujemy, to my postrzegamy polityków tak, a nie inaczej i politycy tylko opinii społecznej się boją i zawsze, gdy jest taka sytuacja, to próbuje się tą grupę społeczną jakoś zdyskredytować. I tak zrobiono chociażby z górnikami, gdzie włączono taką narrację, że państwo polskie dokłada, dokłada miliardy do górnictwa i skutkuje to dziś tym, że górnicy, gdy wychodzą protestować, to ludzie mówią, że no słuchajcie, ale to przecież wy jesteście na naszym garnuszku i tak dalej, no my wam dopłacamy, wy jeszcze protestujecie i tak dalej, i tak dalej. Podobną narrację próbowano robić z rolnikami, tutaj trochę po innym, trochę po trochę innym kluczu, bo budowano narrację, że przecież mają traktory po pięćset tysięcy, po milion złotych, a domagają się tutaj jakiejś pomocy i tak dalej, i tak dalej. I tutaj myśmy jako przewoźnicy właśnie dzięki mediom, bo to też żebyśmy mieli świadomość, dzięki mediom, tylko tym mediom czystego nurtu, nie mówię o mediach brudnej wody mainstreamowych, tylko o mediach czystego nurtu. Myśmy w mediach czystego nurtu mieli na szczęście wsparcie. Wsparcie polegało na tym, że po prostu sytuacja była tłumaczona obywatelom, Polakom, taką jaka ona była, taką jaka ona była. I dzięki temu my mieliśmy poparcie społeczne i dzięki temu tak na dobrą sprawę rząd się ugiął, bo, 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 bo ja nie wątpię w to, że gdyby, gdyby powiedzmy, gdybyśmy byli w innym miejscu, w innym czasie, gdyby, no tutaj też to okno, okno czasowe jest ważne, bo rzeczywiście Bogu dziękować nie ma żadnych jakichś prowokacji ze strony, ze, ze wschodu, no i, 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 no i dzięki temu te ciężarówki wrócą, wrócą do kraju, a to jest najważniejsze, bo mówimy o tysiącu w zasadzie, no teraz tak jak prawdopodobnie około tysiąc czterystu do tysiąca pięciuset polskich ciężarówek, które tam utknęły. I to jest najważniejsza, najważniejsza rzecz, to jest najlepsza wiadomość dzisiejszego dnia, bo też jest taka sytuacja, że niejednokrotnie słyszymy, że na przykład te działanie, ono ma, znaczy to zablokowanie granicy, ono miało na celu też przeciwdziałanie powiedzmy tutaj Rosji, temu, żeby nie finansować Putina i tak dalej, i tak dalej, żeby Łukaszenka nie zarabiał. No tylko ja zadam, zada, zadałem dzisiaj już nieraz to pytanie i zadam jeszcze raz to pytanie, żeby każdy sobie w, w swoim sumieniu rozstrzygnął, jaki wpływ na zdolności logistyczne, powiedzmy, armii białoruskiej czy armii rosyjskiej miałoby pozyskanie, a to było w perspektywie, pozyskanie tysiąca pięciuset nowoczesnych ciężarówek. Jak podniosłoby to zdolności logistyczne armii, gdyby te ciężarówki zostały em, zarekwirowane? I kto oddałby te ciężarówki w ręce Łukaszenki czy Putina? No, Donald Tusk byłby wówczas największą ruską onucą pod słońcem. Bogu dziękować, do tego nie doszło, Bogu dziękować, ciężarówki wrócą, Bogu dziękować, granica jest otwarta i, i, i nasze, na, na, nasi przewoźnicy z Polski Wschodniej, gdzie ja, ja tylko zwrócę uwagę, że Polska Wschodnia to jest rejon, w którym nie ma przemysłu. Polska Wschodnia to jest rejon, w którym no, na transporcie próbujemy budować swoje, swój dobrobyt. I tutaj ten transport ostatnio jest naprawdę bardzo ciężko doświadczany, bo począwszy od pakietu mobilności, który został implementowany, później idąc przez dopuszczenie przewoźników ukraińskich do rynku polskiego, którzy eliminują po dziś dzień polskich przewoźników z, właśnie z Lubelszczyzny i z Podkarpacia. Na, na, mam nadzieję na tej sytuacji z granicą dzisiaj kończąc.
No dobrze, pytanie jest takie, czy rzeczywiście to zagrożenie, że Białoruś by zarekwirowała te ciężarówki, to była rzecz, która była rzeczywiście na horyzoncie? Czy oni tak grozili, mówili?
Byłaby ta rzecz na horyzoncie, bowiem w przeszłości niejednokrotnie polskie ciężarówki były pod różnymi pretekstami konfiskowane. Poza tym komunikaty władz Białorusi były czytelne. Macie dziesięć dni na to, żeby załatwić sprawę, żeby wyjechać z Białorusi. Po dziesięciu dniach wasz pobyt w naszym państwie będzie, będzie no, złamaniem prawa. I to, to były czytelne komunikaty. To Białoruś jasnym tekstem, czytelnym, jasnym, czytelnym tekstem to artykułowała i myśmy to wiedzieli. I tak jak mówię, no z przeszłości znamy takie, znamy takie przypadki, kiedy rzeczywiście te ciężarówki były pod różnymi pretekstami konfiskowane.
Mamy tą sytuację. Dlaczego pana zdaniem Tusk uległ? Bo co, przestraszył się protestów, które szykowaliście, czy rzeczywiście to było coś innego? Czy wyglądał już, bo już wyglądał w tej kwestii, nie tylko w tej kwestii, jak po prostu mały chłopczyk, który rozgrywany jest przez inne państwa i który tak naprawdę wpędził się sam w tą sytuację.
Ja myślę, że jedynym, i to też warto, żeby, warto, żeby, żeby to wybrzmiało, jedyną rzeczą, czego, jaką boją się politycy, to jest brak poparcia i opinia publiczna. To, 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 to jest tak naprawdę jeden czynnik, którego się boją, bo tam żadnych jakichś innych czynników, powiedzmy, oprócz tych się nie boją, no bo tylko, tylko brak poparcia oznacza utratę władzy, a politycy, szczególnie rządzący, boją się tego najbardziej, więc tutaj to, to o czym powiedziałem wcześniej, perspektywa utraty tego poparcia społecznego do mandatu, do, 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 do działań, które podejmowali, czyli do zamknięcia granicy, no ona przede wszystkim tutaj wpłynęła w mojej opinii na tą decyzję. Rzecz druga, rzeczywiście zagroziliśmy protestem, do którego byliśmy bardzo dobrze przygotowani, bowiem no już teraz mogę powiedzieć, mieliśmy kilkaset ciężarówek w różnych miejscach w Warszawie, które w jednym momencie zmierzałyby w stronę Sejmu albo K P R M-u, więc tutaj paraliż miasta byłby, by, byłby powiedzmy na stole. Oczywiście my byśmy nie blokowali, ale wystarczyłoby, żeby taka ilość ciężarówek po prostu jeździła po ulicach Warszawy i to już byłoby, to już byłoby znaczącym utrudnieniem, które by wszyscy odczuli, a winiliby za to oczywiście rząd Donalda Tuska, no bo przecież nikt, nikt trzeźwy nie negowałby tego, że nie chciałby powiedzmy stracić ciężarówki jednej, dwóch, czy tak jak jest, znam przypadek, gdzie dwadzieścia jeden tych pojazdów człowiek ma na Białorusi i licząc średnio po dwieście tysięcy złotych za zestaw, czyli ciągnik plus naczepę, no to widzimy, jaką ktoś poniósłby stratę, no i, i a często gęsto Często gęsto są to firmy, które są małymi firmami rodzinnymi, które dorabiały się latami tego, żeby mieć tych pojazdów kilka czy kilkanaście. Są to ludzie, którzy kawał zdrowia stracili na tym, żeby dorobić się tego, czego się dorobili i teraz nagle ktoś, ktoś próbuje im to zabrać, no to, to, to determinacja tych ludzi była, jest w zasadzie nadal, tak, bardzo wielka do tego, żeby, żeby no ten owoc, owoce ciężkiej pracy wielu lat no nie dać sobie odebrać tak po prostu, jakoś taką głupią decyzją, gdzie nawet pomiędzy ministerstwami widać, że nie ma kooperacji w tej materii.
Tak się zastanawiam trochę z innej beczki, bo wspomniał pan o mediach, ale chcę do tego nawiązać, bo trwają prace, żeby właśnie takie media jak moje, jak to, w którym teraz występujemy, no nałożyć kaganiec, żeby nie mówiły takich rzeczy, o których na przykład pan odpowiada. W jakim momencie jesteśmy pana zdaniem? Bo zaraz nam będą zabraniać, będzie niedobra mówić o pewnych rzeczach, bo tutaj naprawdę za, zakusy tej władzy są mocne do tego, żeby ograniczyć wolność słowa w Polsce.
Ja uważam, że jeżeli chodzi o media, dopóki media nie łamią prawa, czyli nie promują ideologii, które są prawnie zakazane, każde media mają prawo do przedstawiania swojego punktu widzenia. I, i, i taki, i taki status quo powinien być zachowany. Pluralizm mediów, czyli ta wielość opinii, jest odpowiednikiem w gospodarce takiego wolnego rynku, czyli klient, w tym momencie odbiorca takich informacji, sam decyduje, które informacje według niego są najlepsze dla niego i tak powinno pozostać. Tak jak mówię, dopóki prawa ktoś nie łamie, czyli powiedzmy, nie wiem, nie promuje ideologii, które są ideologia, ideologiami, które są zakazane, czyli powiedzmy nazizm, czyli powiedzmy faszyzm, komunizm, czy też banderyzm, bo to ostatnio, ostatnio, ostatnio przecież było na tapecie. Jeżeli, jeżeli nie ma promocji takich, takich ideologii, no to powinniśmy ta, takie medium powinno mieć prawo działać, a jeżeli, jeżeli, jeżeli jeszcze jesteśmy w takiej sytuacji, że władza próbuje zamknąć medium usta, no to oznacza, że media też szkodzą władzy, a jeżeli władza się boi krytyki, to znaczy, że robi coś, coś, czego nie chciałoby, żeby społeczeństwo wiedziało, że robi. No więc no tutaj jest, jest sytuacja czytelna. O, o, o wolność mediów należy walczyć i no, tutaj cytując klasyka, tak, być może nie zgadzam się z tym, co mówisz, jednak zrobię wszystko, żebyś miał prawo to powiedzieć. I to powinno być tak naprawdę dewiza rządu, jeżeli chodzi o kwestie medialne.
Wracając do tego, ile dokładnie ciężarówek było, czy możemy to dokładnie powiedzieć, uwięzionych i jak długo, dla, dla, dla skonkretyzowania wiedzy, jak długo one były tam uwięzione po stronie białoruskiej?
Ja dzisiaj wydrukowałem sobie listę, którą zostawiłem w K P R M-ie i na, na tej liście było tysiąc trzydzieści dziewięć ciężarówek, ale wiem, że dużo, że na pewno było kilkaset więcej. Liczba, którą poda-, poda-, podawała strona białoruska, czyli około tysiąca pięciuset, jest dość wiarygodna, bo wiem, rejestracja w tym systemie, w którym sprawdzałem, systemie kolejki granicznej, jest płatna, w związku z czym część przewoźników, która nie, nie wierzyła w to, że da się wyjechać, po prostu nie opłacała tego, żeby nie generować sobie kosztów.
Więc myślę, że w okolicach tysiąca czterystu pojazdów miało, było tam zamkniętych. No to jest oczywiście kilkaset firm, które, które byłyby, byłyby poszkodowane. No tak jak mówię, Bogu dziękować, sytuacja się zmieniła. Miejmy nadzieję, że też ze strony Białorusi nie będzie w tym momencie tworzenie, nie będzie tworzenia jakichś przeszkód w tym, żeby te pojazdy spokojnie wróciły do nas, żeby no, te, te polskie firmy, żeby uniknęły tych kosztów, tych strat, które, które no, przed nimi bardzo realnie się, się rysowały.
Dobrze, czy spodziewa się pan podobnych problemów w przyszłości? Nie mówię tu w, konkre- w kontekście jakiegoś kolejnego ataku dronowego, tylko po prostu jakichkolwiek z powodów tego, że ta wojna dyplomatyczna między Polską a Białorusią trwa. Nastawienie jest takie, pomimo sygnału z Białorusi, że chcieliby dogadać się i pomimo tego, że dogadują się z Trumpem, czy możemy się spodziewać czegoś podobnego w przyszłości? No przecież nie można robić biznesu, jeździć, zarabiać pieniędzy, gdy jedzie się w każdą trasę i nie wiadomo, czy się z niej wróci, albo że nie ona będzie, nie będzie trwała kilku dni, tylko kilka tygodni.
Panie redaktorze, jest pewna zasada w geopolityce, która, która ja uważam, że jest zasadą <laughs> bardzo mądrą, czyli żadnych wojen z sąsiadami. I my powinniśmy się tej zasady trzymać. Oczywiście biorąc pod uwagę te uwarunkowania geopolityczne, w których my się obecnie znajdujemy, jest bardzo trudno zachować taką, taką, to, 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 to powiedzmy kierować się tą logiką w geopolityce, no ale próbować warto. I ja też uważam, że skoro Stany Zjednoczone, czyli to powtórzę za głównymi mediami, nasz największy sojusznik, gwarant naszego bezpieczeństwa, rozmawia z Łukaszenką i gdy zdejmuje część sankcji z Białorusi i okazuje się, że ta polityka przynosi skutki w postaci uwolnienia więźniów politycznych i gdybyśmy nawet teraz sięgnęli do doktryny, powiedzmy, która tą, tą po Wersalu, czyli doktryny, która mówiła, że pomiędzy nami a Rosją powinien być kordon sanitarny z państw neutralnych, czyli państw neutralnych, czyli Ukrainy i Białorusi w tym momencie, no to my powinniśmy jednak z tym państwem relacje mieć. Szczególnie, że Łukaszenka, który tak swinguje pomiędzy Rosją a, a Europą, no to, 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 to jest Łukaszenka, który, który, który jest nam na pew-, dla nas jest na pewno korzystniejszy niż Łukaszenka, który jest wepchnięty w ramiona Putina, tak? Bo Łukaszenka wepchnięty w ramiona Putina, no to armia rosyjska, która od strony Białorusi wjeżdża na Ukrainę, taka nie wiemy dziś, jakby wyglądała sytuacja, gdyby, gdyby w dwa tysiące dwudziestym roku podczas wyborów, oczywiście no to rozmawiamy teraz hipotetycznie, gdyby podczas wyborów na Białorusi, wówczas gdybyśmy na przykład się nie, nie angażowali tak mocno w te wybory, gdyby te więzi, powiedzmy zachodnio-białoruskie, te oddziaływanie, tak, bo może więzi to za mocne słowo, gdyby one nie zostały zerwane, Na, na, na pewno byśmy nie mieli dzisiejszej tej sytuacji z uchodźcami na granicy, z nachodźcami, bo też warto zauważyć, że też mało kto to wie, przyczyna tego, że na granicy naszej wschodniej pojawili się nachodźcy, leży w, w Niemczech, bo drodzy Państwo, do dwa tysiące dwudziestego roku Niemcy, a Unia Europejska, a szczególnie Niemcy, suto dotowały władze Białorusi, suto dotowały Białoruś, płacąc im, cytuję, za chronienie granicy. Niejednokrotnie Łukaszenka mówił w telewizji, że Białoruś jest zbyt biednym państwem, żeby chronić granicę, dlatego nawet w kontekście tego tutaj tych nachodźców, że jest zbyt biednym państwem i nie radzi sobie z ochroną granicy i Zachód powinien im dopłacać, co właśnie czynił wiele, wiele lat, bo chociażby przejście graniczne w Kozłowiczach, ten terminal, który był teraz zamknięty, jest w całości sfinansowany z pieniędzy Unii Europejskiej. osiemnaście milionów euro ta, te, te, ten terminal kosztował. Mało tego, Niemcy remontowały Łukaszence przejścia, chociażby warszawski most, czyli w Terespolu, chociażby remont, wyremontowali przejście w Kamienny, Kamienny Łuk, czyli przejście tutaj koło Wilna. Mało tego, światłowód mu położyli między przejściami granicznymi. Łukaszenka dostawał od Zachodu motorówki, samochody, dostawał ogromne pieniądze, które, który to potok pieniędzy zakończył się wraz z wyborami, w które się angażowała Unia Europejska, Polska także. Tutaj te, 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 te więzi zostały zerwane, te nitki zostały zerwane i Łukaszenka zauważył, że skoro Europa płaci Erdoganowi za to, żeby trzymał nachodźców, no to dlaczego ma nie zapłacić Łukaszence, tak? Skoro dotychczas go nauczyli, że płacą mu za to, że chroni granice, no to on spowodował sytuację kryzysową, żeby znowu zaczęli mu za tą granicę płacić. No niestety na jego nieszczęście graniczy z Polską, a nie z Niemcami, więc Unia Europejska potraktowała to jako problem Polski, gdzie tak na dobrą sprawę, gdyby w Polsce rząd miał sprawczość i jakąkolwiek logikę, wystarczyłoby w tym momencie wymusić na władzy, władza, na, na władzy chociażby Niemiec, żeby przyjmowała wnioski azylowe w ambasadzie w Mińsku. No przecież ci wszyscy ludzie nie chcą mieszkać w Polsce, oni wszyscy chcą jechać do, do Niemiec, w związku z czym ja nie rozumiem absolutnie dlaczego, czy inaczej, wchodząc w logikę obrońców praw człowieka, czy my mamy prawo wie, wie, wiązać tych ludzi z państwem, w którym oni przebywać nie chcą. Skoro z jednego państwa już wyjechali, bo nie chcieli w nim przebywać z jakichś różnych powodów, to dlaczego mamy ich przywiązywać teraz do kolejnego państwa, w którym nie czują się dobrze, do którego nie, w ogóle nie zmierzali, do którego nie, w którym nie chcą przebywać? No to tutaj sobie warto odpowiedzieć dla, na takie pytanie i też wywierać presję chociażby na Niemcy, no bo przecież to Niemcy są pośrednio i bezpośrednio przyczyną tej sytuacji na granicy, bo, na granicy, bo ci ludzie do Polski jechać nie chcą, tak?
Mhm. Dobra, ostatnie pytanie tak naprawdę już. Jaki udział w tym wszystkim, w rozładowaniu tego, czy no, zakończeniu tego kryzysu na granicy miały pana zdaniem Chiny?
Ja wiem, że Chiny też na pewno aktywnie oddziaływały na, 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 na różnych polach. Tylko czy, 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 Chiny, czy Chiny miały tutaj, na, na pewno ja sądzę, że to, ta sytuacja, ta, ta zmiana dzisiaj, ona jest wynikiem sumy różnych oddziaływań, które, które na, na, na rząd były wywierane. No, prawda jest też taka, że dziś ta poranna, poranna interwencja, którą podjęliśmy razem z marszałkiem Bosakiem, no ona też wiele w mojej opinii zmieniła, bowiem myśmy dzisiaj przynieśli fizycznie listę pojazdów, które tam są zablokowane, bo do, do dziś w ministerstwie sądzili, że tam jest dosłownie kilka, sto, może dwieście samochodów i to wszystko, a tak w ogóle to polskich kierowców tam praktycznie nie ma, to, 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 to nie jest nic wielkiego. My dziś przedstawiliśmy fizycznie listę z numerami rejestracyjnymi, z datą rejestracji w systemie wszystkich pojazdów, które tam przebywały i w mojej opinii zrobiło to wrażenie, bo tak jak mówię, no nie można, idąc tą logiką, tak, no dziś gdyby, gdyby te ciężarówki zostały zabrane przez Łukaszenkę, to największą ruską onucą byłby Donald Tusk, bo dofinansowałby Łukaszenkę dwustu milionami złotych w pojazdach. I to w mojej opinii było jedną taką...
To chce mi pan, po... panie Rafale, przepraszam, panie Rafale, przepraszam, to chce mi pan powiedzieć, że oni nie widzieli, że tyle... To przecież nie trzeba być omnibusem, żeby stwierdzić, zobaczyć i dowiedzieć się, że ile tych ciężarówek stało i że to są Polacy w większości.
Tak, tak. W ministerstwie z moich danych podawali nam liczby, które miały się nijak do stanu rzeczywistego. W ministerstwie opierali się na danych, które dostali ze zrzeszeń przewoźników, a przypomnę, że wszyscy przewoźnicy nie są w zrzeszeniach, tak? Więc zrzeszenia przysłały im tylko listy tych pojazdów, które były rzeczywiście e, za, powiedzmy za, zabrane członkom zrzeszenia, ale z, nie jest tak, że wszyscy przewoźnicy są w zrzeszeniach. Jest wielu, którzy, którzy nie są w żadnym zrzeszeniu, i, a mieli samochody zabrane, więc no tutaj naprawdę, tutaj jak obserwuję tą sytuację, jak widzę, w jaki sposób ministerstwo no jest ubogie w informacje, w jaki sposób jest, w jaki sposób jest ubogie też z powodu tego, że nie korespondują ze sobą nawet te ministerstwa, bo tak jak mówię, nikt normalny nie wystosowałby komunikatu o tym, że możemy wracać przez Litwę, jeżeli by miał tego świadomość, a miałby tego świadomość, gdyby M S W I A zapytało Ministerstwo Infrastruktury.
W Ministerstwie Infrastruktury szeregowy pracownik ministerstwa ma świadomość tego, jak wygląda, jak wygląda sytuacja na Białorusi, jeżeli chodzi o przewoźników polskich. No tutaj jest absolutny brak komunikacji, brak, niedoinformowanie. No i to jest, to, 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 taka, ta, to, to wybuchło w twarz Donaldowi Tuskowi. No my nie mieliśmy innego wyjścia, jak tylko bronić majątków naszych kolegów i, i, i naszych, bo też bardzo wielu przewoźników, którzy dzisiaj na przykład byli na porannej konferencji pod K P R M-em, ma, ma zarekwirowane po kilka ciężarówek.
No i świetnie, że się wam udało, gratuluję, oby tak dalej, oby, oby w ogóle takiej sytuacji nie było, bo, bo to, to jest naprawdę, ręce mi opadają. To, co mi pan powiedział o tych, o tych ministerstwie, że oni nie wiedzieli o tym, że jest tysiąc, ponad tysiąc, około tysiąca pięciuset ciężarówek, no to ręce załamują, no to, to nie wiem, co mam powiedzieć. To są ręce, ręce opadają. Rafał Mekler, Ruch Narodowy, Konfederacja, był moim państwa gościem w połączeniu internetowym. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
I ja dziękuję, pozdrawiam pana, pozdrawiam państwa.
Pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy Wam, zapraszamy do subskrypcji kanału, do lajkowania, udostępniania, komentowania tego materiału, podawania dalej. Z jednej strony się nie dziwię, a z drugiej naprawdę ręce opadają. <laughs> Polskie ministerstwo. Można postawić nam kawę, jeśli uważacie, że to, co robimy, jest dobre, właśnie pod tym adresem. Zachęcam do tego gorąco. Zapraszam również do Białegostoku w najbliższą sobotę. Spotkanie z książką od dwunastej do dziewiętnastej w sali Notu przy ulicy Marii Skłodowskiej-Curie dwa. To w samym centrum Białegostoku. Na pewno Białostoczanie wiedzą, gdzie, co i jak. Zapraszamy na te targi. Wejście wolno od dwunastej do dziewiętnastej. Czekamy na Was. Czekam na Was dzisiaj jeszcze na po dziewiętnastej. Będzie ciekawie, naprawdę. <laughs> Ciekawe dla tych, którzy wierzą w naukę i w medycynę i eliksiry, które leczą albo chronią. To po dziewiętnastej, a teraz do zobaczenia, do widzenia.